Kurde, wbili się.
Ej, ma ktoś dać seta? Ja później oddam. To... Ej,
Dominik Logaj, Dominik Logaj.
Ej, typo! Klepiemy! Panuczki!
Dobra, nie mamy nic do stracenia. Klepiemy się wszyscy, klepiemy się. Ej, wyperutował Tweety. Ej, ej, lowy chcą soja, ej, lowy są soja. Nie, nie klepcie go, nie klepcie go.
Klepcie go w
Ja, ja go nie maćka.
Ej, zabijcie go.
Tweety soja pisze. Ej, Tweety daje soja ponoć. Patrzcie. Dobra, klepiemy lowa. Jadł koksa. Tweety zjadł koksa.
Dobra, jestem.
Bijcie, bijcie go.
Ja.
Co się dzieje?
No Tweety jest u nas. Ja zjadł koksa, zjadł koksa.
A wy się lejecie już?
No tak!
Przed którym kubem?
No przed naszym. U nas, naszym.
U nas w bazie. W środku.
No Tweety jest.
Ej,
Ej, Tweety będzie nagrywał.
On próbuje uciec, on ucieka. Uciekł. Uciekł, Tweety uciekł na górę.
Ja.
Coś padło, komu coś padło?
On na koksie jest?
Ej! Uciekajcie od Maćka!
Ej, dobra,
Weź, klok, klok, go.
Dobra, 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 idę pomóc, idę ci pomóc. Pomóżcie, pomóżcie szybko temu. Pomóżcie szybko.
Tego lord dawaj.
Perła, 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 perła już, perła już.
Inwi, zobacz, plecy! Dwóch mnie klepie.
dziewięćset.
Jezu, no powiedz, że tylko tą perłę.
Dawajcie, cykaj perłę, cykaj perłę, Desi. Desi.
No ja się garnę.
Perłę cykaj. Perłę.
Czemu nikt mu nie pomoże?
Co? Weź, tata, nie teraz. Nie rób mi, proszę. Nie teraz. Nie, nie teraz.
On nie jest na koksie.
Tak.
Ja też. Kurwa.
Padnę, padnę, padnę.
I też padnę.
Kurwa mać.
Ej, trzy siedemset...
Krzes!
Knoknął, debile!
No chwilę jeszcze, nie teraz.
Ej, Ask...
Chrystu, dzięki! Mam kapelanę chyba.
O jest! Kses, pomóż! Weź go, ja
Dawaj go. Tak.
Deci padł?
Nie.
Macie gora, macie gora.
Kurwa, no nie wierzę w to. Dawaj, dawaj. Jem koksa, koksa, koksa. Policja, policja! Na pół, Na pół, na pół zjadłem.
Uważaj beczka!
No dobra, dobra.
Inwi sam zostałem jeden na jeden.
Ja też mam jeden na jeden.
Ja pierdolę. On jeszcze jest beczkę.
Chrystus zjadł refa. Nie.
Dobra, Aspyra. Tyraj, tyraj z systemu.
Nie, gdzie jest ten? Fokus Asper, dawajcie Aspera.
Knoka w łapę.
Już, już, już.
Monty, Monty, nie skacz, Monty.
Monty, nie skacz, nie skacz, Monty.
Goń go, goń go, daj, dawaj knoka. Nie tego.
No pomóżcie mu!
No idziemy mu pomóc, tylko że jesteśmy...
No tutaj nikt.
Będzie beczkę grał.
Ale dobra, info, info, jesteśmy pod kubie, trzy kuby obok siebie, pod rekord.
A, a ci się patrzą.
Bessie.
Jo.
Masz banie?
Mam banie, mam banie.
Król tyły!
Ja już nie mam koksa, nie wychodzę, ja już nie wychodzę. Ja już nie wychodzę.
Dobra.
Ja już zjadłem koksa, ja już
Już biłem, już biłem.
Ej, ja seta nie mam, dajcie Endera, Endera.
Masz knoka, Chrystu.
Endera, Endera.
Knokuj Invi.
Dobra, ja jestem pod tym kubem, gdzie ty jesteś?
Nie no, proszę jeszcze chwilę, to to.
Endera, Endera.
Bronimy gildii.
Ej, Endera, Kizy.
Dawajcie, on cały czas ora, on ma, on ma kaplicę zaraz. Knokuj.
Kizy, daj Endera.
Masz knoka, Chrystu. Kurde.
Serio?
Chrystu! Ale w dobrą stronę mi rzuć knoka.
Enderman tam jest.
Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Invi i słuchajcie, teraz widzicie, jaka masówka goniła Maćka, sklep y, z Gildii Love, em, ale to tutaj nie wszystko, ponieważ nie na darmo nagrywam to, tylko dlatego, żeby wam powiedzieć, że goni go taka masówka. E, słuchajcie, chciałbym pozdrowić gildię Hips, gildię Safe, gildię em, Yeti, no i całą gildię B C B P, w której zresztą jestem, tak? Um, widzieliście przed chwilą, jaka masówka goniła, znaczy widzicie nadal, ale jaka masówka była pod naszym kubem, jak się klepaliśmy i wielkie gratulacje dla Tweetiego, który się wbił do nas na kuboida tak odważnie, strasznie i, i najpierw chciał soja, ja byłem idiotą, że w ogóle ten sojusz pokazałem, nie wiem, ja wtedy byłem zesrany tam totalnie.
No i zresztą ja myślę, że jak każdy, tak? Przepraszam was też za te szumy, no ale Mati tutaj strasznie się podniecał na tej klepie. <laughs> Tak, e, no i nie no, żartuję oczywiście. Szumy są, bo, bo trochę za blisko miałem mikrofon, ale postaram się to ogarnąć i wszystko będzie ok. E, dobra, słuchajcie, mm, jest konkurs <laughs> i to jest konkurs na sto widzów, ale jeszcze zanim opowiem o tym konkursie, chciałbym bardzo serdecznie wam podziękować za prawie, ile to? trzydzieści, trzydzieści pięć łapek pod filmem z dołączenia do B C P. Słuchajcie, to jest filmik minutowy, a w ciągu dwóch godzin osiągnął dwadzieścia łapek. Dzisiaj wstaję z rana, jest dwadzieścia siedem łapek, teraz patrzę, są trzydzieści dwa, więc jeszcze pewnie tam jakaś łapka się nabija, więc mówię, że około trzydzieści pięć plus minus, rzecz jasna. I słuchajcie, bardzo chciałbym wam podziękować za taki fajny odzew z waszej strony, że widzę, że jednak mam tych widzów i że oni tutaj pamiętają o mnie i zostawiają tą ładną łapeczkę w górę, z którą ja się bardzo cieszę i pod tym filmikiem również możecie zostawić łapkę w górę, pamiętajcie, pamię-, tak, tak, ładna łapka, łapka w górę, pamiętajcie, łapka w górę. No i tak, mm, przechodząc do konkursu, bo się rozgadałem, <laughs> e, chodzi tutaj o to, że jest do wygrania konkurs, e, <laughs> jest do wygrania w, e, V I P na Highplayu, pierwsze miejsce, V I P na Highplayu, chyba na trzydzieści dni jest, jest kod na Unbana za drugie miejsce i kod na Unbana na trzecie miejsce. E, tak, to jest tyle, nie będę tutaj żadnych Minecraft Premium kodów kupował, bo to jest trochę drogie, tak? Jeżeli będzie jakaś większa liczba, to może coś tam zbieram sobie jakieś hajsy i, i kupię ten, ten kod na oryginalną premkę. Zobaczymy jeszcze. Słuchajcie, wszystko będzie losowane przez maszynę losuj kropka e t. Jeżeli będzie działać, a jeżeli nie, no to jakoś sam to wylosuję, nie wiem, jakąś maszynkę znajdę. E, ale słuchajcie, co trzeba zrobić, żeby dojść do konkursu? Napiszę, napisać w komentarzu biorę udział, bez żadnych wykrzykników, bez niczego, same biorę udział. E, I może być tylko jeden kam-, komentarz, ponieważ jak będzie więcej komentarzy, to maszyna losująca, e, was jakby nie uwzględni. Więc, e, więc tak, pierwszy krok, biorę udział, drugi krok, zasubskrybować mój kanał, trzeci krok, dać łapkę w górę pod tym filmikiem. Ja to wszystko będę sprawdzał, więc wiecie, nic tutaj nie umknie e, mojej uwadze, że tak powiem, i, i, i chyba w sumie to tyle. Mm, wyniki będą, myślę, że dwudziestego piątego? dwudziestego piątego postaram się już wam przesłać wyniki z tego konkursu. I tak, i słuchajcie, do dzieła, piszcie komentarze, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, róbcie co chcecie, wszystko, e, mam tutaj, oferuję fajne rzeczy, więc taki specjalik ładniutki dla prawdziwych widzów, którzy oglądali do końca, wiecie o co, ale łapeczkę musicie zostawić, bo jeżeli, bo jeżeli nie zostawicie, no to nie dojdziecie do konkursu. Tak, tak, <laughs> pamiętajcie. Dobra, więc to tyle, siemanko, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.